Czy jakieś postępy? Znalazłeś Eichhardt? Nie było jej tam, gdzie wskazali twoi ludzie, ale znalazłem ślady eksperymentów medycznych. O, to ciekawe. Wydaje mi się, że próbowała przewrócić sobie wzrok. Doprawdy? Puste oczodoły znacznie bardziej do niej pasują. Masz jakieś dowody? Mam ten kryształ. Gdybym chciał błyskotek, zwróciłbym się do jubilera. Miałeś przyprowadzić Eichhardt. To kryształ z megaskopu. Czarodzieje, których więzisz, powinni coś z niego odczytać. Te. Może wreszcie się na coś przydadzą. Co prawda nie zupełnie tego oczekiwałem, ale niech będzie. Zasłużyłeś na zapłatę. A teraz wybacz muszę wracać do swoich spraw.